Szczęść Boże, pokój i dobro. Zapraszam do wspólnej modlitwy na Koronce do Bożego Miłosierdzia. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, za konających dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. Módlmy się za siebie nawzajem, módlmy się za tych, którzy prosili nas o modlitwę. Módlmy się, dziękując dobremu Bogu za miniony dzień, miniony tydzień, prosząc o Boże błogosławieństwo w nadchodzącym tygodniu. Modlimy się w intencji księdza Piotra Pawlukiewicza, modlimy się za Kościół Święty, za Ojca Świętego Leona XIV w dniu dzisiaj szczególnym dla niego. Módlmy się za tego z nas, kto nie potrafi się modlić, za tych, którzy zostali odrzuceni przez Kościół, odeszli z Kościoła z różnych powodów. Módlmy się za księdza Piotra Pawlukiewicza, dzień jego imienin. Módlmy się w intencji Wiktora Kolejowego, którzy go hejtują, o pokój serca. Wiem, że to jest trudne, Wiktor, sami tego niekiedy doświadczamy, dlatego trzymamy się wspólnoty, wspólnoty modlitwy, wspólnoty Kościoła Świętego. Módlmy się za tych, którzy hejtują właśnie należących. Módlmy się w intencji Wojtka Czuby i módlmy się w intencji wszystkich, którzy ewangelizują. Słyszałem nawet kaka o Bożym Grobie w Miechowie, o replice Bożego Grobu. Modlimy się za moją parafię w Koszarawie Bystrej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Módlmy się w intencji osób niepełnosprawnych, o co prosi Majcia. Otaczamy ich wszystkich modlitwą. Zachęcam Was do wsparcia tego kanału poprzez superchat, super naklejkę czy stałe wsparcie. Bardzo Wam dziękuję. Modlimy się koronką o nietypowej porze. Intencji proboszcza parafii w Nędzy oraz katechetkę panią Wiktorię. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, <clears throat> miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, <clears throat> miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Pozdrawia Was też moja mama, która razem z nami się łączy. Za szczęśliwy lot Adriana z UK do Stanów, w intencji syna i Natalii. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo <clears throat> najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Czwarta dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ostatnia piąta dziesiątka w intencji nas wszystkich modlących się. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Pomódlmy się w intencji naszej Ojczyzny Polski. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Za wszystkich zniewolonych działaniem złego ducha, święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Bardzo Wam dziękuję za wspólną modlitwę. Zapraszam do odsłuchania dzisiejszej konferencji.
o klerykalizmie w Kościele, na czym on polega, czy on jest dobry, czy niedobry, ale jest szkodliwy, to już Wam od razu odpowiem. Bardzo Wam dziękuję. Gdyby ktoś chciał, moi drodzy, super chat, super naklejka, bardzo dziękuję, lub po prostu wsparcie naszych inwestycji poprzez zrzutka.pl. Wiem, że jestem męczący, nie robię tego dla siebie, robię to dla moich parafian, robię to także dla tych wszystkich, którzy do nas przyjeżdżają. Ja po prostu z tego nic nie mam. Jedynie satysfakcję i to dzieło Boże, które tutaj powstaje, rzeczywiście się rozwija, za co bardzo Wam dziękuję. A gdybyś chciał wesprzeć kanał super czatem, super naklejką, to możesz teraz to właśnie w tym momencie uczynić dowolną ofiarą, dowolnym datkiem, tak jak na mszy świętej wrzucasz czasami do koszyka. Bardzo Ci dziękuję. No i nie zapomnij o subie kanału, kciuk do góry, polubienie tej naszej modlitwy. To jest ważne, bo to, słuchajcie, gdzieś tam te nasze zasięgi wrzuca wyżej, żeby dotarło też słowo. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mister Fantomas, zasięg dobry, zawsze może być lepszy. Staramy się, żeby słowo modlitwy dotarło do jak największej ilości osób. Dla mnie koronka jest bardzo ważna, więc dzielę się też tym doświadczeniem koronki z tymi, którzy może jej nie znają, którzy jej potrzebują bardziej. Trzymajcie się Jezusa, z Bogiem, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Fantomas, dobry, lepszy, najlepszy. Stopniowanie języka polskiego. Bóg jest dobry. Bóg jest dobry. Człowiek przyjmując Boga staje się lepszym i Bóg jest najlepszy. Z Bogiem, do zobaczenia.